I ja naprawdę tego nie kumam. Tłumaczę, wyjaśniam, pokazuję, co jest do zrobienia. Nikt o nic nie pyta. Wszystko jest niby jasne. I co? I nic. I jedyne, co słyszę, to wyjaśnienia, wymówki, usprawiedliwienia. Ja naprawdę nie kumam, co jest nie tak z tymi ludźmi.
Masz czasem tak? Czujesz podobnie jako menadżer? Widzisz tę sprawę tak samo? Doskonale to rozumiem. Ale mamy coś dla ciebie.
Unikatowy i skuteczny program iManager. Absolutne kompendium wiedzy na temat zarządzania ludźmi. Przez cztery miesiące w specjalnie przygotowanej aplikacji będziesz miał okazję spotykać się z wirtualnymi trenerami. Codziennie coś do zrobienia.
I uwaga! Tylko dwadzieścia minut dziennie.
Wrzucimy Cię w pewną rywalizację, a właściwie grywalizację w myśl idei bawiąc uczyć, ucząc bawić. Od czasu do czasu będziemy mieli okazję z Wami spotkać się na żywo.
Sam sprawdź i sam się przekonaj.